Salwador to tętniące życiem miasto o wyjątkowej kulturze. Licząc prawie trzy miliony mieszkańców, jest czwartą co do wielkości metropolią Brazylii. Choć Kościół Adwentystów Dnia Siódmego rozwija się tu dynamicznie i liczy wiele zborów, to jednak do pewnych regionów adwentyzm jeszcze nie dotarł. Celem misji globalnej jest zakładanie na tych terenach nowych zborów adwentystycznych. Do niedawna w dzielnicy adwentyzm nie był znany, a Josenilda był alkoholikiem, dającym się we znaki rodzinie i całej okolicy. Arivaldo, mieszkający w pobliżu adwentysta, często w drodze do pracy spotykał Josenilda. Wiedział, że szuka pracy, więc zaoferował mu ją przy budowie kościołów. Wkrótce się zaprzyjaźnili. Josenildo zastanawiał się, dlaczego Arivaldo zawsze jest tak uprzejmy i odnosi się do niego z szacunkiem. Kiedyś Arivaldo zapytał go, czy chciałby studiować Biblię, i tak się to zaczęło.
Antes de ter Jesus, não tinha felicidade.
Zanim spotkałem Jezusa, byłem nieszczęśliwy.
E quando eu reconheci, conheci Jesus, minha vida foi transformada.
Gdy poznałem Jezusa, moje życie uległo przemianie
E hoje, por glória de Deus, eu sou feliz.
i teraz jestem szczęśliwy. Moja rodzina też się zmieniła.
Minha família também é transformada.
Josenildo został ochrzczony. Nawet jego sąsiedzi zauważyli zmianę. Gdy z jego domu przestała dobiegać głośna muzyka, wszyscy zastanawiali się, czy jest zdrowy. Okazało się, że Josenildo stał się zupełnie innym człowiekiem. Z sąsiadami rozmawiał życzliwie i odnosił się do nich z szacunkiem. Chcieli się dowiedzieć, co spowodowało tę zmianę. Josenildo wykorzystał ich zainteresowanie misyjnie. W piątkowe wieczory spotykają się u niego w domu. Dzielą się swoimi radościami i smutkami. Josenildo pokazuje im w Biblii Stworzyciela, który bardzo się o nich troszczy. W korytarzu córka Josenilda prowadzi zajęcia dla dzieci. Grupę tę łączą silne więzi. W zeszłym roku ochrzczono już dziesięć osób. Kolejne przygotowują się do chrztu. Dzięki takim małym grupom w Salwadorze powstają nowe zbory. Te dzielą się na kolejne małe grupy, które działają w różnych częściach miasta.
Prawie pięć lat temu przywódcy kościoła w stanie Bahia przedstawili ambitny plan budowy tysiąca kościołów w ciągu pięciu lat. Cel został osiągnięty. Budowa ostatniego kościoła dobiega końca. Wkrótce będą się tu odbywać nabożeństwa. W tych wszystkich działaniach nie chodzi o same budynki. Świadczą one o wciąż rosnącej liczbie ludzi, którzy tak jak Josenildo zostali odmienieni przez Jezusa.
Jesus é bom.
Jezus jest dobry, dokonuje przemiany.
Jesus transforma. Como ele transformou minha vida, ele transforma a vida de qualquer um.
Skoro zmienił moje życie, to może zmienić życie każdego człowieka. Jezus może zmienić życie człowieka w każdych warunkach. Większa liczba zborów potęguje oddziaływanie Ewangelii. Wspierając zakładanie zborów przez misję globalną, przyczyniasz się do zmiany życia wielu ludzi.